Cześć, witam ponownie na kanale Husator. Jak wcześniej Wam pokazywałem nowości z marki Junak, mówiłem o motorowerach, ale zapomniałem powiedzieć o Junaku SC300, który był na miniaturce. Dlatego dzisiaj kilka słów na temat tego motocykla. Będziemy się posiłkować zdjęciami jeszcze Junaka SC125. A dlaczego? To już powiem w dalszej części materiału. Zapraszam do oglądania. Na początek chciałbym Wam przypomnieć, że jak od Black Friday po Mikołajki lecimy z bardzo fajnymi ofertami aż do Wigilii Bożego Narodzenia. Dlatego ponownie jest promocja 25% na rzeczy, części, akcesoria w cenach detalicznych specjalnym kodem rabatowym. Szczegóły na naszej stronie, link oczywiście w opisie oraz macie już specjalny kod rabatowy na pojazdy, minus 10%, więc ten kod obniży Wam wartość zamówienia o te 10%. Nie wliczamy to oczywiście transportu oraz składania. Więc tyle na początek i wracamy do Junaka SC300. Jest to nowy motocykl, już jest dostępny z tego, co wiem, i kontaktowałem się z opiekunami bądź kierownikiem w firmie Almot na magazynie. Jest dostępność. Zaraz powiem dokładnie, jakie są kolory, tylko sobie zerknę na aktualne stany. Jest to Junak SC125 z silnikiem 300, więc tutaj będę się bardziej posiłkował zdjęciami SC125, a danymi technicznymi będę przypuszczał, że to są bardzo porównywalne dane do Voge'a 300 AC bądź DS, dlatego też kilka danych przekażę i zobaczymy, czy tutaj moje przypuszczenia były trafne, jak już dostaniemy w pełni zaktualizowane dane techniczne do Junaka SC300. Ale jedno wiemy na pewno, waga, wygląd nie za bardzo się tutaj zmieni, tyle samo miejsca. W linku jest również film, gdzie pokazaliśmy i zaprezentowaliśmy Wam Junaka SC125, więc będziecie mieć tam możliwość zobaczenia, jak ja wyglądam na tym motocyklu, jak to jeździ, czym się charakteryzuje. Tutaj mamy SC300, więc przeniesiemy sobie wszystko to, co ma SC125 na większy silnik, mocniejszy silnik, dynamiczny silnik, większa pojemność, co daje większą frajdę z jazdy. Więc co, patrzymy na zdjęcia i będę opowiadał bliżej o tym motocyklu.
Tak prezentuje się Junak SC 125 i z pewnością tak samo będzie wyglądał SC300. Ja ten motocykl porównuję do Voge'a 300 AC i tutaj skupimy się bardziej na danych technicznych. Silniki o pojemności 292 generują mocy około 26 koni mechanicznych. Jest to silnik chłodzony cieczą, moment obrotowy na poziomie 23 Nm, homologacja Euro 5, hamulce hydrauliczne. W 300 pewnie będą dwie tarcze zamiast jednej, dwutłoczkowe zaciski, manualna skrzynia biegów sześciobiegowa. Jeśli chodzi o długość, wysokość, szerokość, rozstaw oś będzie taki sam jak w 125. Nie zmienia się również nie będzie się zmieniał licznik, nie będzie się zmieniało oświetlenie, wszystko w technologii full LED. Sam silnik jest bardzo dynamiczny. Zapraszam na prezentację tego modelu Voge 300 AC na naszym kanale YouTube i tam zobaczycie, jak tym pojazdem się jeździ. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Przypominam o promocji 10% na pojazdy, w tym m.in. Junaka SC 300. Następny materiał będzie już o motorowerze X-Ray 50. Nowość, pokażę Wam dwie wersje na Supermoto oraz na kołach crossowych. Pamiętajcie o udostępnianiu, pamiętajcie o lajkowaniu, subskrybowaniu naszego kanału. Znajdziecie nas również na Facebooku, na Instagramie, na TikToku, oczywiście na naszym kanale YouTube. Sprawdzajcie shorty, sprawdzajcie takie krótkie filmy, na które gdzieś tam pokazujemy i zdradzamy, co u nas ciekawego się dzieje. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, cześć.